Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, witajcie. My dzisiaj już żeśmy wstali i zaczynamy dnióweczkę od kawusi. Kawusię przyszykowała Madzia. Madzia w ogóle pierwszą noc spała w przyczepie.
Tak.
Opowiedz nam, Magda, co to się tu działo w nocy.
No, kto spał, to spał.
<laughs>
<laughs> Pierwsze noce bywają trudne, ale są ciekawe i są takie inne i nowe.
Tak. Magda postanowiła północy pilnować nas tutaj, żeby nas nikt nie ukradł, żebyśmy nie odjechali, więc generalnie się chyba nie wyspała.
Ale nadrobimy.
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 Kaweczkę tu już mamy, słuchajcie, zobaczcie, jaką piękną, przyszykowaną.
Tak. Jeszcze nam brakło wody na herbatkę miętową, także <laughs>
Tak. No dla mnie oczywiście, tak? Dobrze. No, ale słuchajcie, wysłałyśmy chłopaków z garami, poszli bez gadania nawet, nie?
gotujemy. Nawet tak.
No, bez gadania poszli myć naczynia, więc oni myją naczynia, a my robimy kawkę. Tu zaczynamy już szykować śniadanko, ale mamy dzisiaj w zamyśle zrobić na naszym grillu, na naszej patelni, która była z nami w Hiszpanii, właściwie przyjechała z nami z Hiszpanii, patelnia do paelli, ale spróbujemy na niej zrobić dzisiaj jajecznicę. Mam nadzieję, że nam wyjdzie. Jajeczniczka będzie na wypasie, bo z kiełbaską. Wczoraj nam zostało z grilla, trochę to wykorzystamy. Pieczareczki, cebulka, także będzie się działo. A tu zobaczcie, dzieciaki już od rana bawią się w tym małym strumyku. Ten strumyk nie był wcale taki mały, bo tu widać, że jak teraz ostatnie ulewy były, no to była woda bardzo wysoko, no i trochę szkody tu narobiła, nawet tam wczoraj porządkowali jakieś połamane drzewa i tak dalej. No ale sytuacja opanowana, wszystko ogarnięte, no więc zapowiada się kolejny bardzo miły i przyjemny dzionek.
Pokażę wam. Akurat kolega jest tutaj na kempingu. Zobaczcie, jakie ma auto. Bardzo ciekawe. Cześć. Cabrio. Cabrio i taki kamper. Mogę otworzyć, tak?
Jasne, proszę. Skorzystajmy z
Teraz już jest załadowane, ale generalnie spanko, wszystko i tak dalej. Bardzo fajny pomysł. <laughs> Wymalowany po wojskowemu, moro. Jaka to jest marka?
Cześć?
Jaka marka to jest?
To jest Mercedes.
To jest Mercedes. Super.
Unimog.
O. Świetnie, tu rozłożony była z tyłu roleta, także bardzo fajnie.
To na razie. Dzięki.
Dzięki szerokości.
Cześć, wszystkiego dobrego. Cześć.
Także słuchajcie, pomysły są naprawdę rewelacyjne. Teraz będzie wyjeżdżał tu już. O.
Także słuchajcie, pole kempingowe naprawdę rewelacja. Tu też ciekawie jest bus z górną taką nadstawką, z namiotem. Fajnie. Wczoraj widzieliście, tu było bardzo dużo przyczep. W nocy stały kampery, ale rano podjeżdżali już. Także to jest taka baza wypadowa, jak ktoś zwiedza Ojcowski Park Narodowy, zatrzymuje się i chyba najlepszy kemping w tych terenach, nie ma co ukrywać. Fajnie wszystko, o, machają ludzie, którzy przyjeżdżają. Świetnie, w nocy oświetlony przede wszystkim. Czyste sanitariaty. Rzadko się zdarza, słuchajcie, ale tu muszę pochwalić naprawdę właścicieli, bo jest rewelacyjnie. Właściciele podchodzą, rozmawiają, słuchajcie, nawiązują relacje tutaj z ludźmi. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Taki trawniczek to chciałoby się mieć na każdym polu kempingowym. Ja, zobaczcie, chodzę na boso tutaj. Rano rosa, byliśmy z Madi się przejść. To fajny efekt, słuchajcie. Tak stąpać po takiej rosie i po takim trawniczku. Także na razie niewielkie pole. Myślę, że z 50, 80 pewnie miejsc takich. Natomiast rozmawiałem wczoraj z właścicielem. To już zobaczcie, tam z tyłu, za tym kamperem ostatnim, który stoi, jest tam już w przygotowaniu kolejne tyle, że tak powiem, miejsca. Z tamtej strony też ma być taka, powiedzmy, aleja, gdzie można będzie się podłączyć i do prądu, i do wody, i odpływy, powiedzmy, szarej wody będą możliwe. Tam ma być kilka tych stanowisk. Natomiast tu, że tak powiem, skrzynki energetyczne, zobaczcie, są wszędzie i można się popodłączać. Także cenowo też super. Cennik na stronie www.naszadolina. Chyba pl jest, ale to tam wrzucimy odnośnik. I powiem Wam, że naprawdę cisza, spokój. Niedaleko od kempingu, bo trzeba przejść po prostu tylko na drugą stronę. Jest fajny barek otworzony. Tam na wprost pokażę palcem, żeście widzieli. Jakieś piwo, kiełbasy, super lody, hamburgery, kebaby. Taki generalnie fast food, ale też inne rzeczy można zakupić. No i powiem Wam, że naprawdę fajnie sobie spędzamy czas tutaj.
I tak powiedziałem, ludzie też przyjeżdżają, nockę prześpią, wyjeżdżają w kolejne, kolejne fajne miejsce. Także rewelacja.
Chciałam Wam pokazać, jak fajnie jest rozwiązany cały sanitariat tutaj w naszej dolinie. Wszystko jest czyściutkie, przemyślane, segregacja odpadów, super. Punkt poboru wody, punkt poboru zimnej wody, toalety tutaj są męskie. Dalej mamy prysznice męskie. Wszędzie jest też dezynfekcja rąk, są płyny dezynfekujące. Tutaj jest jakieś pomieszczenie właścicielskie. Następnie mamy punkty poboru wody takiej, że sobie do przyczepy można dolać. No, nie ma na razie jeszcze węży, więc trzeba korzystać z konewek, ale są dostępne, nawet nie trzeba swojej przywozić. No i tutaj kuknę do prysznica. Wszystko jest, słuchajcie, nowiutkie, czyściutkie, zadbane. Oczywiście jednej rzeczy mi tu może brakuje, jakichś wieszaczków. A nie, tutaj są, przepraszam, coś tu jest. Ale jest, słuchajcie, pięknie wyflizowane, czyściusieńko. No wiadomo, że jest to nowiusieńkie, więc naprawdę wygląda super. Polecam bardzo. I jeszcze zobaczymy, jak wyglądają toalety. Ale spodziewam się, że będzie dokładnie to samo. W ładnej kolorystyce, wszystko zrobione. Toalety czyściutkie, wysprzątane. Widać, że dbają o to. No całkiem co innego jest, jak się przyjedzie, słuchajcie, na kemping, który nie jest dla kogoś tylko i wyłącznie pracą, tylko to jest pasja. Jeżeli takie miejsca tworzą ludzie, którzy po prostu chcą się temu poświęcić, wiedzą, jak to powinno wyglądać, bo robią to tak, jak sami by chcieli przyjechać i sami by chcieli mieć możliwość skorzystania z takich rzeczy, to wtedy jest to naprawdę fantastycznie zrobione. Czyściutkie, przyjazne. No i tworzy się fajna atmosfera. Myślę, że to jest młody kemping, ale z wielką możliwością rozwoju, ponieważ jeżeli w dalszym ciągu będą wszystko robić z takim zaangażowaniem i z takim serduchem, to na pewno przyciągną tutaj wiele ludzi i wiele osób będzie tutaj wracać. Nie będzie to tylko jednodniowy czy jednoroczny wypad.
Wybraliśmy się do Ojcowa, tak żeśmy mówili, że się wybierzemy dzisiaj.
I przeżyliśmy szok.
I słuchajcie, przeżyliśmy szok, przejechaliśmy jakby od dołu osady, powiedzmy, Ojców do samej góry. Nie wiem, tysiące samochodów, nie wiem ile ludzi może być, ale generalnie nie ma gdzie zaparkować, nie ma się jak przecisnąć. I teraz nawróciliśmy się i wracamy z powrotem na kemping, bo chyba sobie podjedziemy na spokojnie jutro, bo jest poniedziałek, więc będzie luźniej. Natomiast za chwilę wam pokażę, co się tu dzieje, tylko...
Ja miałam problemy w ogóle, żeby na szerokość przejechać.
Tak.
Musiałam się zatrzymywać, bo
Zobaczcie, co się dzieje. I tak jest chyba ze 2 kilometry do samego dołu. Policja, radiowóz policyjny stoi, nie wpuszczają na dół. Ludzie parkują po dwóch stronach, ulica wąska, nie ma się jak przycisnąć. Także jest generalnie dramat. Także piękna, piękna pogoda i...
tak, zmobilizowała rodaków do wyjścia w plener i słuchajcie, to jest super, naprawdę fantastyczne. Tylko no kiepsko jest to, że my nie mamy takiej infrastruktury, która by pozwoliła przyjąć taką liczbę samochodów, jaka się tutaj dzisiaj pojawiła.
Dobra, gdzie pan powiedz na chwileczkę, lusterko ściągnąć od tego. A może nawet. No i tak jest, słuchajcie, także niestety chyba tylko staniemy na pstrąga. Pytanie, czy zjemy dobrego pstrąga, bo to są pstrągi z pieca lub z grilla. Pytanie, ile też będzie czekać na pstrąga trzeba, bo myślę, że przy tych ilościach ludzi, którzy dzisiaj tu dojechali, no to może się okazać, że nawet 2 godziny. Także trafiliśmy na pstrąga, drugi raz żeśmy się pofatygowali.
Tak, do Wernyhory.
Tak jest, Wernyhora i mamy takie pstrągi sauté.
Piękne.
Przepraszam bardzo.
Nie ma problemu.
Dziękuję bardzo.
Pokażę się.
Piękne.
Jemy, smacznego ekipa.
Smacznego.
Cześć moi drodzy, w kolejnym dniu.
Witajcie, witajcie.
Kończymy dzisiaj nasz pobyt tu właśnie na kempingu Nasza Dolina. Co byśmy wam chcieli powiedzieć o tym kempingu? Takie krótkie podsumowanie byśmy chcieli zrobić, tak?
Tak.
Jak spędziliśmy tutaj czas i tak naprawdę gdzie jest kemping usytuowany, co można zobaczyć dookoła, przede wszystkim jak on jeszcze tu wygląda, czy czuliśmy się dobrze, takie rzeczy, nie? Jak?
No ja Wam powiem tak, kemping jest nowy, założony przez ludzi, którzy sami przez kilka lat jeździli z przyczepą, więc doskonale zdają sobie sprawę z tego, jak powinno takie miejsce wyglądać, jakie powinno spełniać funkcje i co tak naprawdę jest potrzebne. I ja myślę, że im się w dużej mierze udaje realizować to, co sobie zamierzyli. Kemping jest naprawdę pięknie usytuowany, jest bardzo wygodny, równiutko, nie ma tutaj naprawdę do czego się przyczepić. Jest wszystko zrobione tak, jak należy. Plany rozwojowe na przyszłość są, także pewne rzeczy dzieją się etapami i będzie tutaj coraz więcej rzeczy, coraz więcej możliwości spędzenia jeszcze wolnego czasu na samym obiekcie. Ale tak jak już tam gdzieś wcześniej nagrałam, sanitariaty nowe, wiadomo, że czyściutkie, zadbane, tak? Jest miejsce, tak, jest miejsce, gdzie można zlać wodę, nalać sobie świeżej wody, tak?
Sprzątane kilka razy dziennie.
Jest przygotowana też lodówka dla ludzi, którzy po prostu potrzebują jeszcze skorzystać z dodatkowej, czy przyjeżdżają tutaj na przykład pod sam namiot, więc jest przygotowana także lodówka, można sobie tam swoje jedzenie powsadzać. No, swobodnie można tutaj się poczuć także ze zwierzakiem i było bardzo dużo ludzi teraz właśnie, którzy mieli tu ze sobą swojego pieska i te pieski jakoś, każdy znalazł rewir dla siebie, nie było żadnego problemu. Także no ja myślę, że jeżeli takie miejsce prowadzi ktoś, kto zna się na tym, wie jak to powinno wyglądać, przede wszystkim nie traktuje tego tylko i wyłącznie jako miejsca, w które ma nam zarabiać kasę, tylko traktuje to jako po prostu pasję i coś, co robi z sercem, to takie są właśnie efekty, więc dlatego myślę, że przyjechać tutaj warto, naprawdę polecam.
Robi to z pasją. Słuchajcie, ceny bardzo przystępne, nie będziemy mówić o cenach, ponieważ to możecie zobaczyć sobie na stronie internetowej. Tutaj wkleimy adres strony internetowej. Super właściciele, tak, relacja z nimi bardzo dobra. Co jeszcze? Trawka, która tu uważam, że robi coś niesamowitego. Słuchajcie, poranna rosa, wyjście na zewnątrz, na bosaka, praktycznie tak jak angielskie ogrody. No tego się nie zdarza na kempingu i to jest tak naprawdę taki podstawowy też atut, na który patrzą i goście, ale też sami właściciele wkładają bardzo dużo pracy, żeby ona wyglądała jak najlepiej, tak? Co jeszcze? Bliskość Ojcowskiego Parku Narodowego, bliskość Pieskowej Skały, Zamku na Pieskowej Skale, z Maczugą Herkulesa, pyszne pstrągi, które można zjeść, gdzie?
Tak.
W Wernyhorze, tak? Tak, wczoraj byliśmy na kolacji, zresztą widzieliście przed chwilą w Wernyhorze, pyszny pstrąg, nawet tu właścicielka nam zrobiła rezerwację.
Wernyhorze, tak.
Jeżeli chodzi o tak.
Tak, bo wczoraj było tutaj, była niedziela i było tak strasznie ludzi, że nie spodziewaliśmy się takiej ilości i nawet już chcieliśmy zrezygnować z jazdy do Wernyhory na tą kolację z tego względu, że już wyobrażaliśmy sobie te tłumy ludzi tam i że czekamy, nie wiem, godzinę albo dwie w ogóle na stolik, ale tu pani właścicielka pola była tak miła, że po prostu zadzwoniła, na 17 nas tam zarezerwowała, że przyjedziemy na pstrąga. Przyjechaliśmy, stolik był, także super.
No i ku naszemu zaskoczeniu też w ciągu dnia Karolina podeszła, zapytała, czy nie chcemy kupić truskawek tu od miejscowych, ponieważ mają bardzo dobre truskawy.
To też tak,
Podeszła do każdego tak naprawdę, kto był na polu kempingowym. Potem przyjechała babeczka, która te truskawki nazbierała w kobiałkach, poprzywoziła. Słuchajcie, bardzo atrakcyjna cena, nie taka nawet jak płacimy w sklepie. Także powiem Wam, że na pewno dbałość i ta integracja z klientami jest bardzo duża. Więc czy polecamy?
bardzo
Na pewno polecamy, na pewno będziemy wracać. I uważam, że to jest taka miejscówka, która idealnie wkomponuje się dla tych, którzy gdzieś tam powiedzmy są w bliskości Krakowa, czy powiedzmy tutaj Śląska, Częstochowy, albo po prostu zwiedzacie tą ścianę, nazwijmy to.
albo po prostu tak, poruszając się szlakiem Orlich Gniazd, to tutaj miejscówka po prostu idealna.
O.
Jeżeli ktoś tylko ma ze sobą coś, w czym może spać, tak? Czyli albo kampera, albo przyczepę, albo nawet namiot, tak? To tutaj na pewno znajdziecie miejsce dla siebie. Bardzo polecam.
Wczoraj żeśmy wieczorem akurat nie rozmawiali z panem, który jest z Kaszub, a przyjechał tu na 2 tygodnie pojeździć rowerem turystycznie. Robi około 80-100 kilometrów. Mały namiocik rozstawiony wieczór, słuchajcie, no i takie miejsca też są. Przede wszystkim kemping oświetlony, kemping monitorowany, bezpieczeństwo jak najbardziej jest tu o bezpieczeństwo jest zadbane. No i tak jak Asia powiedziała, że kolejne etapy rozwoju zaplanowane i to się liczy.
Zaplanowane.
Moi drodzy, my kończymy dzisiaj nasz pobyt. Ja za chwilę zaczynam tutaj składać. Asia już przyczepę przygotowała w środku.
Tak, ja jestem gotowa jak zawsze. Mario jeszcze nie zrobił nic, więc teraz on będzie pracował, a ja sobie tutaj posiedzę.
Tak jest, Mario pił kawkę. Mario pił kawkę, jeszcze dopija?
<laughs> Tak. Mario zawsze ma czas na kawkę.
Tak.
Kawka to podstawa.
Kawka to jest rytuał i podstawa.
<laughs>
Dokładnie, ja się biorę za pracę i pomału wyjeżdżamy.
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá.
A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos y más y más allá.
Moi drodzy, zawsze mówię, że warto sprawdzić. Dobrze, Asia pamiętała. Szyberdachy 2 były otwarte i poszła właśnie je zamknąć. Dobra. I jedziemy.